Powtarzał pan dzisiaj jak mantrę pojęcie państwa dobrobytu. Więc porozmawiajmy o tym, czym jest państwo dobrobytu. W państwie dobrobytu są tanie mieszkania na wynajem dostępne dla każdego. W państwie dobrobytu są dobrze dofinansowane publiczne szpitale. W państwie dobrobytu jest naprawdę bezpłatna ochrona zdrowia i naprawdę bezpłatna edukacja. W państwie dobrobytu każdy czuje się bezpieczny na ulicy, a nie jest ofiarą bicia i wyzwisk ze strony prawicowych fanatyków, jak to miało miejsce całkiem niedawno pod pańskimi rządami w Białymstoku. Wreszcie, panie premierze, nowoczesne państwo dobrobytu szanuje pracowników, szanuje związki zawodowe i szanuje dialog społeczny. W nowoczesnym państwie dobrobytu, panie premierze, podatki faktycznie, a nie tylko w słowach, płacą wielkie korporacje, a nie tylko pracownicy, nie tylko małe firmy. Polska tak nie wygląda, panie premierze, po czterech latach pańskich rządów. Polska nie jest po czterech latach pana rządów państwem dobrobytu. W praktyce płacicie grosze pracownikom budżetówki. Młodzi nauczyciele zarabiają dzisiaj w Polsce tyle, że nie da się za to przeżyć. Od lat nie podnieśliście płac szeregowym urzędnikom. Ludzie uciekają z budżetówki, bo pod pana rządami, pod pana rządami, panie premierze, państwo staje się najgorszym z pracodawców. Pod waszymi rządami nadal po czterech latach kwitną śmieciówki i nadal jest łamane na masową skalę prawo pracy. Mieliście cztery lata, żeby to zmienić. Mieliście cztery lata, żeby dać więcej narzędzi inspekcji pracy. To nie było kosztowne, a jednak się na to nie zdecydowaliście, nie zdobyliście się na to. Mówi pan dużo o dialogu społecznym dzisiaj, ale dialog, dialog z pracownikami praktycznie nie działa. Traktowaliście związki zawodowe bardzo często nie jak przyjaciela, tylko jak wroga, zupełnie bez sensu i szkoda, bo usłyszałby pan często od związkowców bardzo wiele o problemach zwykłych ludzi, o problemach milionów Polaków, na które niestety ten rząd był głuchy. Damy też panu szansę, panie premierze, zająć się problemami polskich pracowników. Dlatego Lewica zgłosi projekt podwyższenia płac w budżetówce w myśl prostej zasady. Bardzo prostej zasady. Jeżeli płacisz dla państwa, jeżeli pracujesz dla państwa, to dostajesz przynajmniej trzy tysiące pięćset złotych wynagrodzenia. Bo pracy dla państwa trzeba przywrócić godność i właściwy status. Trzeba doprowadzić do tego, żeby praca w szkole, w urzędzie, w szpitalu to była praca, którą wybierają najlepsi. Nauczycielka, która uczy nasze dzieciaki, nie może myśleć o tym, czy będzie miała za co kupić buty zimą, panie premierze, a tak dzisiaj jest. Pielęgniarka, która dba o chorych, nie może być przemęczona, nie może spędzać dyżurów sama na oddziale jako osamotniona siostra oddziałowa. A urzędnik nie może myśleć o tym, gdzie ma dorobić, żeby mu starczyło na czynsz albo do pierwszego. Dlatego musimy podnieść płace w budżetówce i taką propozycję złożymy.
Mówił pan, panie premierze, dzisiaj o równości między kobietami a mężczyznami. Nie wspomniał pan tylko o tym, że tę lukę płacową w Polsce wyrównuje budżetówka, bo w tej budżetówce dzisiaj praktycznie każdy i każda zarabia równie źle. W sektorze prywatnym nierówności natomiast są bardzo duże. I nic z tym przez te cztery lata nie zrobiliście. Lewica ma propozycję, jak to rozwiązać. Chcemy zwiększyć kompetencje inspekcji pracy i wprowadzić certyfikat sprawiedliwych płac. Położymy ten projekt na stole i skoro równość i kobiet i mężczyzn stała się dla pana ważna, panie premierze, to oczekuję, że go państwo poprzecie. Weźmiemy się też za to w tej kadencji, na co wam nie starczyło odwagi. Weźmiemy się za likwidację śmieciówek i za zagwarantowanie wszystkim polskim pracownikom równych konstytucyjnych praw. Chcemy dać Państwowej Inspekcji Pracy narzędzia, żeby wyplenić tę patologię śmieciowego zatrudnienia. I znowuż będę z ciekawością patrzeć, czy PiS zagłosuje za, czy przeciwko tym rozwiązaniom, które zgłosi Lewica. I wreszcie ostatnia sprawa, ale sprawa ważna. Minimalnych wynagrodzeń. Ich wysokość, panie premierze, nie może zależeć od widzimisię pańskiego pryncypała Jarosława Kaczyńskiego. Płaca minimalna powinna rosnąć nie dlatego, że pan premier łaskawie się na to zgodzi, tylko automatycznie wraz z gospodarką. Dlatego Lewica zaproponuje nowy mechanizm, taki, który trwale powiąże płacę minimalną z przeciętnym wynagrodzeniem. Odpowiedzialny mechanizm, który spowoduje, że płace istotnie pójdą w górę. Wszystkie płace, bo tu nie chodzi tylko o płacę minimalną, bo za wiedzę, za poświęcenie, za ciężką pracę, zwłaszcza za pracę dla państwa, trzeba godnie płacić. Słuchałem też tego, co pan mówił o gospodarce, panie premierze, i miałem wrażenie, że już to kiedyś słyszałem. Bo te zapowiedzi o zerwaniu z neoliberalizmem, te cytaty z pani profesor Mazzucato o aktywnym i przedsiębiorczym państwie, to chyba już było w pana poprzednim wystąpieniu i wtedy, nie ukrywam, budziło moją sympatię. Tylko dzisiaj, panie premierze, kiedy pan to mówi, to jest pan mocno niewiarygodny. Bo miały być inwestycje publiczne, a inwestycji publicznych nie ma. Bo poziom inwestycji w ogóle jest nędzny. Bo miały być wysokie badania, nakłady na badania i rozwój, a w praktyce jest to nędzne jeden przecinek dwa procent P K B, o którym pan wspominał. Bo z tego miliona samochodów elektrycznych, o których pan mówił, nie powstał ani jeden. Za to dzisiaj usłyszeliśmy, że nowoczesność i ekologia będzie polegać na tym, że ludzie będą starego Golfa przerabiać na gaz. Tyle zostało tak naprawdę z tych pańskich wielkich planów.